Siemaneczko, moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Roblox News i dzisiaj powiem Wam o nowym evencie, który zaczął się w Roblox. Jeżeli jesteś ciekawy, widzu, jaki to event, zapraszam Cię już do oglądania tego materiału. I jeszcze przed rozpoczęciem przypominam, że jeżeli ktoś z Was jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, to w tym momencie może to teraz zrobić. Widzu, proszę, kliknij ten czerwony przycisk tam na dole, żeby stał się szary i nie zapomnij również o dzwoneczku, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Pamiętaj także o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem i przypominam Wam, że na 500 subskrypcji mam dla Was niespodziankę. A teraz przechodzimy już do tematu dzisiejszego odcinka. Event dotyczy Wonder Woman. Można w łatwy sposób zdobyć sobie fajne, darmowe itemy. Jednak czy na pewno wszystkie itemy są darmowe? No właśnie, niestety nie. 3 z nich są do kupienia za Robuxy, ale tych darmowych jest na szczęście więcej. Dajcie znać, co o tym sądzicie w komentarzu, że trzeba kupić sobie 3 itemy z eventu za Robuxy. Teraz widzicie, jak wyglądają te itemy, które będzie można zdobyć podczas tego eventu. Dostajemy również informację and more coming soon, czyli i więcej wkrótce. Co znaczy, że wkrótce możemy spodziewać się nowych itemów, tym razem pewnie od innego superbohatera. Teraz obejrzymy sobie trailer tego eventu bez muzyki, żebym nie dostał praw autorskich. I to był właśnie trailer nowego eventu związanego z Wonder Woman w Roblox. Moim zdaniem mapa i grafika, którą widać na trailerze, jest niesamowita. Wygląda świetnie. Widać, że twórcy się postarali. Nie powiedziałem Wam jeszcze, w jaki sposób można dostać te itemy. Wystarczy, że zagracie w tę grę, którą przed chwilą widzieliśmy na trailerze. Możecie tam znaleźć sklep, w którym można je kupić. Musicie zdobyć coiny. Jak je zdobyć? Wystarczy, że wykonacie questy. W ten sposób zarobicie coiny i kupicie sobie itemy. Ja uznałem, że nie ma sensu robić poradnika, jak zdobyć te itemy, skoro po prostu wystarczy je kupić w sklepie, który znajduje się w grze. Ale w opisie zostawiam link do innego poradnika od Conroa3D, który nagrał bardzo fajny poradnik, jak wykonać wszystkie questy. W tym odcinku Roblox News byłoby to już na tyle. Dziękuję Wam, jeżeli obejrzeliście ten materiał do końca i dawajcie znać, czy podobał Wam się nowy event. I ja się już z Wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach z Robloxa. No i siema!
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.